Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w 12 odcinku mojej serii Agrarian Skies 2, na której zmagamy się z zadaniami utworzonymi przez autora. <laughs> Tak, musiałem w końcu wymyślić coś innego i tak powstało to. Ale nie martwcie się, i tak do następnego odcinka i tak o tym zapomnę. Dobra, dźwięk się nagrywa, wszystko się nagrywa i jest git. Bo ostatnio mało co mnie szczelił faila i znowu nagrał się bez dźwięku. Dobra, jak już możecie łatwo zobaczyć na minimapce, powstała nowa platforma. Tada. I powstał już malutki, naprawdę Systemic Applied Energistics. No co mogę powiedzieć? Po prostu położyłem kontroler, obok ME Drive'a, dwa interfejsy, interfejs terminal oraz crafting terminal, w którym już jest troszeczkę rzeczy, jak widzicie. Włożyłem tutaj te same najpotrzebniejsze rzeczy i tam już widzicie jest coś zaczęte. Ogólnie powiem tak, tutaj stał już system do autocraftingu, że tak to ujmę, naszych procesorów. Jednakże, no, chciałem wam pokazać, jak to się zbuduje, więc stworzyłem już sobie takie, pobawiłem się już trochę w prototypy, pobudowałem, poniszczyłem, zauważyłem, że to już działa i teraz już wam bym chciał pokazać, jak to zbudować tak według mnie w najbardziej oszczędnej wersji. Jeżeli nie macie modyfikacji, które mogą to ułatwić, między innymi Ender IO, ponieważ gdyby ta modyfikacja tutaj była, byłoby to znacznie prostsze, a tak się trzeba bawić. Ale wykorzystam do tego właśnie rurki z Thermal Dynamics. Co będziemy potrzebowali? 5 inscriberów, okolicznościowo hoppery, wszystkie inscribery, trochę item ductów, filtry i serwomechanizmy. Najpierw bierzemy nasze inscribery i kładziemy Energy Acceptor. Może to też być bezpośrednio podpięte jakby pod system już Applied Energistics, ale ja tutaj po prostu podpiąłem Energy Acceptor, który jest od dołu zasilony. Te rurki to już chciałem je sobie tutaj zostawić, bo nie chciało już mi się ich ściągać, ale zaraz wytłumaczę, po co tu jest ta rurka. No. Tutaj mamy naszą skrzynkę startową. A więc tak, zaczynamy. Kładziemy 4 inscribery, o, w takiej kolejności. I teraz je wypełniamy. Ja sobie robię tak: silikon, diament, złoto i calculation, czyli pure. Dalej kładziemy nasze rurki, a w nich używamy filtrów. I teraz tak, włączamy blacklistę i tu do tego ma trafiać tylko i wyłącznie silikon. Tak wiecie, na wszelki wypadek. <clears throat> Dalej potrzebujemy jednego diamenta.
Jednego Pure Certus Crystala, nie to. I jedno złoto. I jak teraz widzicie, tutaj jest potrzebny diament, więc dajemy diament. Tutaj jest potrzebne złoto, więc dajemy złoto. Tutaj jest potrzebny pure, czyli dajemy pure. Ok, to już mamy. Jeżeli tutaj sobie włożymy nasze rzeczy i zapomniałem, i jeszcze tutaj musimy dać jedno serwo, które będzie nam wyciągało wszystko z wyłączonym zasilaniem. No. I to już nam tutaj powinno doskonale właśnie pracować. No widzicie, przerobiło się na ten, działa, działa. Halo, złoto? Czemu się nie chcesz wyciągnąć? A, dopiero teraz poleciał. No, gdy to już mamy, kładziemy po drugiej stronie również item ducty i do każdego z nich, to mi tutaj idzie, spadaj, do każdego z nich dajemy właśnie wyciąganie. Mogą to być inne serwa, ja na razie używam tych podstawowych. Ok, gdy to już mamy, tworzymy z tyłu coś takiego, tak, tak i tak. I na razie tutaj to sobie po prostu odepnę, żeby mi nic nie leciało do tej skrzyneczki. To zaraz. No. Teraz tak, tutaj odpinamy. OK. I z tyłu kładziemy kolejny inscriber, który ma być właśnie w ten oto sposób podpięty. W nim ustawiamy, że mają trafiać tylko silikony. Dalej chcemy, żeby od tego boku, to sobie tak odepniemy, trafiał tylko redstone. Jeżeli włożymy redstone, on nam poleci i wleci tutaj. Nadmiar się nie będzie gromadził, no bo te rurki są jednak inteligentne i wiedzą, czy jest miejsce, czy nie. Natomiast jeszcze trochę, oj, potrzebuję jeszcze jedno. O, i tutaj właśnie mi się przyda hopper. I tutaj sobie kładziemy hopper, do niego ten i w nim musimy ustawić, najpierw musimy się pozbyć creeperka. W nim musimy ustawić wszystkie właśnie nasze circuity. Ten, ten i ten. Ok, gdy już to mamy, to można powiedzieć, że w zasadzie mamy wszystko. No, prócz jednej rzeczy.
Aha, dobra, już wiem czemu. <clears throat> Tego się pozbędę. Wsadzę tutaj hopper. Odepnę stąd. I tu umieszczę redstone. O. Żeby ten redstone jednak od razu się gromadził. Nie ty. To miałby iść redstone, tu miał iść. Tak. Żeby ten redstone zawsze się jednak gromadził tu i od razu w zasadzie był umieszczany do tego inscribera. Ok. Jeszcze tylko musimy zrobić wyciąganie, dlatego odczepiam sobie te wszystkie. Daję tutaj jedno serwo. Ustawiam na ten. Tutaj, jak widzicie, jest już ustawione, że mogą tutaj trafiać tylko gotowe procesory. No i podpinam całość do układu. Mogę teraz wrzucić sobie moje nieprzetworzone do całego układu. I teraz one sobie lecą, wpadają do hoppera, hopper je od razu wrzuca. My tylko czekamy sobie na silikon, który jest produkowany i tu. I jest nadmiar w skrzyneczce. I wszystko nam się tutaj ładnie przetwarza. Gotowe procesory lecą do tej skrzynki. I teraz tak, no dobra, ale ja tutaj będę musiał cały czas przecież uzupełniać. Jeżeli chcę zrobić złote procesory, no to muszę tutaj wrzucić złoto, no nie, i tak dalej. Tu, w tym oto miejscu będzie postawiony internal? A, zapomniałem nazwy. Nie, nie storage bus. Interface bus. Interface? Tak, ME interface. To będzie tam postawione. Najprawdopodobniej ta duża wersja. I po prostu tutaj będą craftingi. Jeżeli będzie to działało na takiej zasadzie, że jeżeli będę potrzebował jakiś ten. No i mi się tutaj po prostu o, na tym oto drzewku spełnią. No, niestety. Jak widzicie, mamy też nadmiar sludge'u. Jeden, drugi. Ten drum zapełnił się po dokładnie 15 minutach. Tak. I jeżeli będę potrzebował jakiegoś procesora, craftuję. Ten interfejs wysyła do tej skrzyneczki potrzebne materiały, które dalej są już produkowane, rozprzestrzeniane przez właśnie ten mój cały system. Jak widzicie, zajmuje to niewiele miejsca. Na konduitach wyglądałoby to chyba ciutek lepiej, chociaż na pewno działałoby to szybciej. Wszystko się tutaj po prostu rozchodzi o prędkość tego i o prędkość wyciągania. No, te serwo mogę zawsze zmienić na to najszybsze. Te nie ma potrzeby i ewentualnie te, no bo jakby nie patrzeć, to są takie wąskie gardła, tak?
Tak samo tutaj bym mógł przesunąć to jakby o jeden w bok i możecie wszędzie dać po prostu hoppery i te item ducty, żeby wpadały do hopperów, a nie od razu do inscriberów. No to nie jest aż takie potrzebne, no. Pracuję to tak jak pracuję. Być może to kiedyś zmodyfikuję. Ale tak, zajmijmy się drugą rzeczą, którą mamy do roboty, a jest nią właśnie nasz sludge boiler. Będę do tego potrzebował odrobinkę. Nie. Flu. Leadstone. Thermal Dynamics. Leadstone, Temperature Fluid Duct. No niestety nie mam. Dobra, czyli musimy sobie zrobić nasze fluid ducty. Stwórzmy sobie takie. Mimo że tutaj tak leci tylko nasz sludge. I mam tutaj już przygotowaną mniej więcej platformę. Zastanawiam się tylko, skąd jakby generować energię. Czy z mojego głównego źródła, czy jednak z... Oj, gdzie ten git? Tu? Tak, ok. Czy jednak właśnie z... Kurde, nie umiem się wysłowić. Czy z tego oto Energy Cella, ale chyba po prostu zrobię z mojego głównego źródła. To aż tak dużo energii nie zżera. Zostawię sobie tutaj levelkę, żebym nie został otruty od razu. Ok. I to już nam się uzupełnia. Tak więc jedno odprowadzenie mamy. Dalej mogę sobie na przykład tutaj postawić Leadstone'a. Krep 2. Sludge. Ok. I tutaj może być przesyłany tylko fluid. Natomiast drugiego postawimy przy tej oto naszej farmie. Co prawda ten drum tutaj stoi od samego początku i jest dopiero wypełniony w niewielkiej ilości, ale jest. Aha, zapomniałem tam dopisać. Sludge. Czemu się nie da? No, teraz. Send only. Tak jest. A tam był receive only. Tak. Aha, może postawiłem tą nitkę. Tak, i to już mamy. Natomiast ja bym jeszcze mimo wszystko potrzebował pozbyć się tego sludge'u z tych tutaj bareli. Dramów. Tak samo jak z tego drama. Więc na razie zrobimy sobie tak, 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 tak. Tego pana odepniemy.
Tego pana odepniemy. Stworzymy sobie parę serwo. Chyba że jakiś mam. Dobra, mogą być te i mogą być te. One i tak tam są tylko jakby na chwilkę. Więc czy są jakieś lepsze, gorsze, no to już mnie to bardzo nie interesuje. Tu, tu i tu. Ok, i mamy nasze 4 dramy. Teraz trzeba do tego podpiąć tylko energię. Pieprzony snajper. Leadstone'owy powinien starczyć, bo przecież to aż tyle energii nie produkuje. Nie wymaga chyba. Sludge boiler. Ile on? 30 RF na tick, na work. No, proszę. Proszę ja was. Raz, dwa, trzy. Ups. I pyk. No, bierzcie. Pyk i tyk. Ok. I to już mamy. Teraz jeszcze by trzeba było zrobić ogólnie odprowadzenie z tego. Natomiast co my otrzymujemy z tego? Dirt. Weźmy sobie, jak otrzymać dirt. I otrzymujemy tak. Otrzymujemy łącznie 16 rzeczy. No bo są 16 albo, no dobra, 15. Tainted Soil, Netherrack. Ogólnie części z tego się będę mimo wszystko pozbywał, bo nie jest mi to aż tak potrzebne. Gravelu się będę pozbywał. What? Czemu aż takie dziwne szanse są na ten dirt? Kleju też. No, chyba jedyne, co będę gromadził, to jest peat, ash, netherrack, podzol i chyba mycelium. No, bo całą resztę to ja mam już w innych miejscach farmy. A nie chce mi się też prowadzić na przykład stąd, tam, daleko rzeczy, która będzie mi przesyłała. Dlatego to są te tylko trzy rzeczy, które wykorzystamy. Skorzystamy z tego to tutaj systemu mojego genialnego i po prostu dodamy tutaj kolejne barele. Input item ducty, dobra, niech już będą. Dalej nam są potrzebne cache. Wystarczą te podstawowe. Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy.
Problem jest teraz taki, mianowicie, że musiałbym tego filtra zamienić na znacznie lepszego, gdyż ten obsługuje maksymalnie 3 rzeczy, a ja tego potrzebuję dużo więcej. Dlatego myślę, żeby sobie od razu walnąć. Dobra, przesadzam. Zróbmy tego. On ma chyba 18 slotów. Tutaj jest co? Rubber, to, to, okay. Ściągamy, kładziemy nowy. Ten, ten. Ok. I teraz tak, jeszcze mi będzie tutaj potrzebny... Będzie mi tutaj potrzebny dirt i cała reszta. Gdzie by to postawić? Dobra. Zróbmy kolejny jakby rządek. Ok. Na chwilę obecną no niestety nie mam tych rzeczy, które tutaj będą się umieszczały. Ech, będzie tutaj teraz jakiś syf wpadał. Weźmy, no, na przykład Rotten Flesh. Miał. Energia się skończyła. Dobrze, że teraz, a nie jak byłem gdzieś nad przepaścią. Trochę nadużywam tego jetpacka. Fuel usage 100 RF na tick. Jest to ciutek dużo. Jetpack. Ten ma 200 RF na tick. To jest jeszcze więcej, no ale mieści 5 razy tyle. Czyli zużywa 2 razy więcej, ale mieści 5 razy więcej. A. Ty, ty, ty i ty. Dobra. Tak, na razie chwilowo, żeby to było. Wiecie co, ja się zajmę tymi filtrami i zaraz do was wracam. Au. Boss. Padaj. Dobra. Zajmuję się tymi filtrami i ZW. Dobra, zrobiłem to na razie na takiej zasadzie, że to zostawiłem. Wszystko wie, gdzie ma lecieć. Jeżeli nie wie, no to niestety leci na razie do moich routerów. No cóż, ale będę tam co jakiś czas po prostu zaglądał, czy nie ma jakiegoś nowego syfu. No i możemy już odpalić to. To działa na 3 kratki. No, już mnie złapało. No tak. No, to działa właśnie na 3 kratki, niestety. No, jak widzicie, tutaj już nam wpadają rzeczy. Au, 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 au.
No, ja mogę swobodnie zaglądać. No, stworzył nam się dirt i dirt poleciał. Oj, co tutaj leci? A, sam, dobra. Ciekawe, czy jest szansa na wyprodukowanie na przykład dwóch rzeczy naraz. Chyba tak. Dobra, mamy pit. Gdzie poleciał pit? Gdzie ten pit poleciał? Lol. Dobra, ale dostaliśmy nasz dying coś tam. I to też ma lecieć tutaj. Nie jest mi to potrzebne. To jest do tworzenia mossy cobblestone'a i takich tam rzeczy. Nie i nie. Gdzie to mogło cholera polecieć? No nie, tutaj wpadły tylko te moje rzeczy. Te już przerobione. No, dirt. Halo, dirt, gdzie ty lecisz? Gdzie? A to nie był chyba dirt, to był oak. Dobra. No. Wait a second. Coś mi tutaj nie pasuje. Wiecie co? Ja tutaj chyba chwilowo, naprawdę wyłączę. Nie, nie, nie ignore. Hi. Dobra, i to nie będzie działało. Jeżeli ja wyłączę tu, wszystkie rzeczy są zabierane, ale na razie tego nie potrzebuję. Działa? Działa. Nie zatrułem się, nie zatrułem się. No. <clears throat> Tak samo mogę wam już teraz śmiało powiedzieć, że wymyśliłem sobie już sposób, jak fajnie zrobić ogólnie mój system Supply Logistics. Pokazałem wam screena, ale wyszła z tego lekka swastyka. <laughs> Już trzem osobom pokazywałem i się z tego śmiały. I no niestety tak to chyba będzie wyglądało, ale wszystkiego się dowiecie w trakcie. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Ten odcinek będzie trochę krótszy, ponieważ zrobiłem to, co chciałem zrobić. Nic więcej nie zaplanowałem. Chciałem właśnie zrobić ten do automatyzacji, chciałem sludge boiler zrobić. Wszystko działa tak, jak powinno. Czy on mi kosi? Nie kosi. Nie ma do czego kosić. Fuck my life.
Idźmy sobie tu. Jak widzicie, jest to powoli wyciągane. Dosłownie powoli. Prędzej mnie coś trafi, niż to się całe wykończy. Będę tu chyba musiał walnąć, nie wiem, na przykład 3 takie sludge boilery. W sumie nie głupi pomysł. Chociaż czy mi się chce? No niby mi się chce. Ale czy mi się na pewno chce? Wytyfy! Kurwa mać. Pieprzona wiedźma. Gdzie one mi się tutaj respią? No na tych drzewach. <clears throat> Super. Dobra, najwyżej walnę tam jeszcze 3 sludge boilery, to nie będzie wielki problem, ponieważ energia pójdzie od tej i od tej strony, wszystko będzie rozdzielane między siebie, wszystko będzie cacy. Sludge boiler. Do drogich to też nie należało. No, do drogich to też nie należało, tylko wymagało dużej ilości tego. O, będę miał nawet na styk chyba. Nie, nawet będę miał na zapas. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Dwa. Miałem tam i tak nadmiar. Raz, dwa. Raz, dwa. Czy ja mogę robić aluminium? Tin. Copper. A, mogę robić aluminium. To będę do tego wykorzystywał aluminium. Wytyfy, jednego pieca mi nie zrobiło. Oszukali mnie. Okej. Mam leadstone'owe kable? Mam. Mam fluid ducty? Fluid ducty mi są niepotrzebne. Dobra, mam impuls. Teraz tak. Pana wyłączamy. Dobra. I musimy to ciutek tutaj zmienić. Tego się pozbywamy, tego się pozbywamy. Impuls. Impuls. Dobra, jest high. Jeden sludge. Dobra, niech już mnie to zabije do końca. Drugi sludge. Tych panów musimy sobie ciutek przesunąć. Tyk, tyk. Tutaj dajemy nie impuls, a fluid ducty. Jeden fluid duct, drugi fluid duct. Leadstone. Jeden. Drugi. To możemy teraz w takim razie odpiąć. Nadal impuls. Ok, ok. To chyba powinno tutaj lecieć bezproblemowo. Tak, dobra, to leci idealnie. I teraz tak. Jeden drum, drugi drum, trzeci, czwarty.
Trzeci, czwarty. Serwo. Jedno, drugie. Wyciąganie, wyciąganie, wyciąganie. To niech na razie tak zostanie. Zaraz umrę z głodu, jej. Dobra, to już się nam uzupełnia. Tu wszystko ładnie leci. Dobra, hit, soul sand. Hit, soul sand. Nie chisel, idioto. Dobra, pit. No jak na razie tylko pit. O, i podzol. Chociaż w sumie, czy mi podzol jest tak bardzo potrzebna? No mogę za pomocą niego potem zrobić sobie soul sand. Kompost mogę zrobić, który mi się będzie bardzo przydawał, ponieważ chcę zrobić farmę z forestry. To już jest pewne. Humus, tak, czyli dobra, to będzie po prostu umarłem z głodu. To będzie mój taki czysty must have. Nic więcej nie ma, nic więcej nie ma. Dobra. Au. Au. Dobra. Aż. To też będzie mi potrzebne. Dobra, podzol, aż. Tyk. Tyk. Dobra, jest. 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 Zaś ogórek. I jeszcze jedną rzecz tam chciałem dawać. Dirt i dirt. Czym one się różnią? Bo tego to ja nie rozumiem. Dobra, wyciągajmy już to. No, tutaj to już sobie może lecieć dosłownie powoli, ponieważ tutaj się już nikomu nie śpieszy. Hit. Au. Zaraz znowu umrę. Au. Au. Tak, czasem sobie tak cheatuję. <laughs> Ale to jest moja gra. Po drugie, to nie jest aż takie wredne oszukiwanie, czy tam cheaterstwo, zwał jak zwał. Gdyż no, nie chcę mi... To jedzenie jest po prostu czasem zbyt upierdliwe. Tutaj sobie połóżmy taki jeden, o, slabik. Na dole też by się przydał taki slabik. Połóżmy go sobie tu, o, dokładnie teraz wygląda. Jeszcze gdzieś by się coś takiego przydało. Tutaj się może nada ten rusek jeden respić. Nic nie zostało wrzucone.
Mam teraz lekką rozkminę, no bo czemu tutaj przybywa? Aha, bo tutaj to jeszcze leci. Ej, w sumie nie głupi pomysł. Zaraz się zdenerwuję. Ten na razie nie jest tknięty. Niech to się na razie tak przelewa w sumie. Im szybciej się pozbędę, no to tym lepiej, nie? Mogę się tego pozbyć i tego już nie będę miał. Dobra. To sobie tutaj na razie popracuję troszeczkę. A ja w tym miejscu się z wami żegnam przy takiej trochę śmierdzącej sprawie. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do kolejnych, w których już bardziej się zagłębimy chyba w Applied Energistics. Pokażę wam ten mój schemat, który ja chcę zrobić. Będzie on wymagał naprawdę dużej ilości kabli. I tak. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie swoje przeróżne opinie na temat mojego budowania w komentarzach. Za wszystkie naprawdę czytam. Jeszcze chyba nie było komentarza, który bym przegapił. I tyle. Trzymajcie się i na razie.